Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: Teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy. A ty mówisz, jeśli ktoś zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł i prorocy pomarli? Kimże ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: Jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, chwała moja jest niczym. Ale jest Ojciec mój, co otacza mnie chwałą, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem. Lecz wy go nie poznaliście. Ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy kłamcą. Ale ja go znam i słowo jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby rzucić w niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Oto słowo Pańskie. My ludzie się potrafimy szybko uczyć. No i się uczymy. Jak to zrobić, żeby się nie dać zranić? Jak to zrobić, żeby ten i ten mnie pochwalił? Jak to zrobić, żeby zebrać trochę poklasku, trochę lukru, zebrać czyjąś uwagę, zasłużyć na czyjś czas, na względy, a w przypadku niektórych ludzi nawet na pieniądze. Wiemy, jak to, czyli umiemy sobie zorganizować chwałę na tej ziemi. Chrystus powiada, jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, to ta chwała moja jest niczym. Czyli mówi, te wszystkie wysiłki, które organizuję, żeby mnie ludzie pochwalili, przytulili, pokochali, to jest kija warte. Mówi, w tym nie ma życia. I zobaczcie, że Chrystus Przyjmuje to, co jemu Ojciec daje, a Ojciec dał jemu upokorzenie. Totalne upokorzenie. Dał jemu hańbę. I dlatego w pierwszych wiekach Rzymianie, którzy chcieli drwić z chrześcijan, malowali takie freski i zobaczycie, są takie freski, że chrześcijanin kłania się człowiekowi, który ma głowę osła. Chrystus był obrazowany jako osioł w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Jest to jeden z pierwszych prasymboli chrześcijańskich. Osioł. Głupi. Ten, który pozwala siebie obrażać. Ten, który pozwala, żeby go źle traktowano. Ten, który nie zabiega o czyjeś względy. Dzisiaj powiemy, nie uprawia wazeliny. Trzeba być niesamowicie wewnętrznie wolny, żeby nie zabiegać o czyjeś komplementy. Trzeba być niesamowicie potężnie wolny. Taki był Chrystus. I tacy mają być chrześcijanie. Na tym polega nasza natura, że ja nie szukam życia w Twoich oczach, w Twoich słowach, w tym wszystkim, co Ty robisz. Nie szukam życia. Że jestem gotów być jak osioł.